Gdy polska gospodarka zwija się i upada, w zamian polskich przedsiębiorców powstają nowe firmy z kraju A polski konsument oprócz noży poznaje nowe smaki, to co niektórzy się z branży transportowej budzą. W końcu po tylu latach się budzą. Powstał Komitet Obrony Przewoźników na Facebooku. Czy coś z tego wyjdzie? Nie wiem. A czy żołnierze pokażą jaja i powiedzą, jak było?
Ale cóż, ja to się dowiaduję od różnych właśnie kolegów związanych z takimi czy innymi służbami, że takiej sytuacji jest dużo, dużo więcej. Że już były zgłoszenia, że bracia szkolący się tutaj potrafili rzucić się na jednego czy drugiego Polaka, również żołnierza. I nie wiadomo, co z tą aferą zrobić.
Pięknego konia trojańskiego wpuściliśmy, nie? Nasi poligrafi wpuścili. A Włosi wypuścili okręty, by chroniły przed państwem położonym w Palestynie statki, które płyną z pomocą humanitarną. Nawet Korea Północna chce bronić Grety Thunberg przed państwem położonym w Palestynie. Daj obserwację, suba, napisz komentarz i znaj adresy osób osłowych w swojej okolicy.
Robi się, panie.
Subuj i obserwuj, będzie się działo.